Nie wywalcie się tylko!
Roddu, zaraz was przeskoczę!
Całe życie na dole piramidy.
Deprus, czy ty musisz cały czas marudzić, oni wesele mają.
Fuck off, musztarda! Zdejmij ten obcas z mojego obojczyka!
Oj, sorry, Nina.
Ale mamy widok, kochanie. Gorzko, gorzko.
Gorzka!
Gorzko,
Gorzko,
Gorzko, gorzko!
gorzko.
gorzko!
To dej smoczka, żonko.
Wow, super, super!
Yeah!
Roddu, uwaga, to ja skaczę!
Rodudu, Rodu! Tada!
Brawo!
Brawo!
Niesamowite! Brawo, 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 brawo.
Finish! Złazimy z siebie, ludzie!
Zgłodniałem, siemię.
Deprus, zaraz będziesz miał kluseczki.
Będzie mi ukluski, ja?
Musimy jeszcze trochę tu wszystkich zatrzymać.
Jeruna jasnego rob szum.
Zapraszam grupami do zdjęć z młodą parą.
To miało być po żarciu!
Chodź, Depra, niech nam syknie zdjęcie, jak już się ubrałem.
Deprus, wyjdź trochę zza keczupa.
Depra, staniesz przede mną?
Całe życie muszę ten twój bas zagrywać. Wystarczyłoby parę razy kolacji nie jeść.
Kto następny?
Rodudu, nie umiałam ich już zatrzymać.
Co? Wypuściłaś ich?
Już mieli w nosie moje hobby horsiarskie triki.
Oni nie mogą tam jeszcze wejść.
Rodudu,
Biegniemy, czy chcesz się może przyjechać na moim hobby horsie?